Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy twój brat zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź ze sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków opierała się cała sprawa. Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej, zaprawdę powiadam wam, jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich.
W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus uczy nas dwóch postaw. Pierwsza to upomnienie braterskie. Jedyną intencją, która ma nam towarzyszyć przy upominaniu brata lub siostry, to troska o jego zbawienie i miłość. Druga postawa to wspólna modlitwa i zaufanie Bożej Opatrzności. Pan Jezus pragnie, byśmy wspólnie zanosili prośbę do Boga, który jest w niebie. Życzę Ci błogosławionej niedzieli.